Cześć kochani, witam w przedostatnim odcinku serii Nietestowane Karty Graficzne. Dzisiaj otworzymy paczkę z numerem piętnaście. Będzie trochę zmian, także dla ciekawskich lecimy z tematem. Paczka kosztowała sto pięćdziesiąt trzy złote i było w niej sześć kart. Jak myślicie, co do mnie przyszło w tej kwocie? Już możecie obstawiać, a ja Wam pokazuję i lecimy. I dzisiaj znowu w tytule jest napis retro, więc pewnie niektórzy z Was już się domyślają, jaki to będzie odcinek, więc zobaczcie pierwszą z kart, jaka do mnie przyszła. A pierwszą kartą jest oto taki M S I G T X pięćset sześćdziesiąt wersji T I. Twin Force dwa, chłodzenie, bardzo fajna karta. Karta miała premierę dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Kosztowała bagatela dziewięćset siedemdziesiąt złotych, tak, taka karta wtedy kosztowała właśnie tyle. I nasza karta posiada jeden gigabajt ramu. Wtedy to było wystarczająco, a zobaczymy, jak to będzie dziś. Drugą kartą jest G T X sześćset siedemdziesiąt od Inno trzy D z dwa giga pamięci. I ta karta miała swoją premierę osiemnastego maja dwa tysiące dwunastego roku i kosztowała, uwaga, tysiąc siedemset złotych. Wow, powiem Wam, już ceny rosły. Oczywiście chłodzenie, jakie tutaj mamy, to turbinowe. A trzecią kartą jest, ktoś poznaje? No właśnie, też turbinowe chłodzenie. Piękny napis G T X. Jest to G T X siedemset siedemdziesiąt, również z dwa giga pamięci. I ta karta nie ma tutaj wpisanego producenta, więc nie jestem pewny, jaki jest producent tej karty. Ta karta debiutowała trzydziestego maja dwa tysiące trzynastego roku za tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, czyli taniej o dwadzieścia złotych od poprzedniej karty. Ciekawe. Czwarta sztuka to już G T X dziewięćset pięćdziesiąt z dwa giga. Ktoś nawet zrobił mi tutaj fajną nalepkę. Tutaj widzicie logo Asusa, więc karta jest od Asusa. Oczywiście wygląda identycznie praktycznie jak reszta. Turbinowe chłodzenie nie zmieniało właśnie nic w tych kartach. Wyglądały identycznie, jedynie ilość portów jest inna. Karta swój debiut miała dwudziestego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku i została wyceniona na siedemset osiemdziesiąt złotych. Wow. Ciekawe, jak to się miało do wydajności, prawda?
A piąteczka to już G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Ja wiem, że niektórzy pewnie napiszą: stary, ty cały czas pokazujesz tą samą kartę. Też trafiła się turbinowa konstrukcja i tutaj również nie mamy żadnego logo producenta, więc nie jestem w stanie na chwilę obecną powiedzieć, co to za producent. Karta posiada cztery gigabajty ramu i wygląda jak poprzednicy, a swój debiut miała dziewiętnastego września dwa tysiące czternastego roku i kosztowała, uwaga, tysiąc czterysta dwadzieścia złotych. Dobrze wyceniona moim zdaniem, bardzo fajna, udana konstrukcja. A teraz coś, na co wszyscy czekali. Najmłodsza karta z zestawienia, a jest nią R T X dwadzieścia sześćdziesiąt z sześć giga pamięci od Gigabyte'a. Tutaj już widać karta współczesna, wykonanie bardzo fajne. Dwa wentylatory, do tego backplate plastikowy, ale chroni plecki, jakby nie było. Karta swój debiut miała piętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku i została wyceniona na tysiąc sześćset dwadzieścia złotych na start, więc ciekawa cena. A więc przejdźmy do platformy testowej i sprawdźmy, czy te karty w ogóle działają. Lecimy! A więc lecimy z pierwszą sztuką. Na początek G T X sześćset siedemdziesiąt. Lecimy Inno trzy D. I już mamy złą oznakę, wentylator nie kręci, nie ma sensu przedłużać dłużej, karta nie działa. A więc czas na dwójkę. Dwójka to M S I Twin Force dwa G T X pięćset sześćdziesiąt wersji T I. Lecimy. Tutaj pierwszy dobry znak, wentylatory się kręcą. Mamy obraz, a więc czekamy na sterownik i mamy sterownik. Musiałem go zainstalować z ręki, nie wiem, co tu się podziało, być może jest zbyt stary. A więc trzecią kartą jest G T X siedemset siedemdziesiąt dwa giga. Lecimy. Wentylator kręci i jest obraz. Teraz czekamy na sterownik i mamy sterownik ekranu, a więc dwie retrokarty sprawne. Lecimy dalej. A czwartą kartą jest G T X dziewięćset pięćdziesiąt dwa giga od Asusa. Lecimy. Wentylator kręci i mamy obraz. Oczywiście standardowa procedura czekania na sterownik. I nasza dziewięćset pięćdziesiąt zgłasza się, a więc mamy trzy jeden. A piąteczka to G T X dziewięćset siedemdziesiąt czterogigowy, bez oznaczeń producenta, a więc lećmy. Początek bardzo ciekawy, wentylator kręci i tym samym mamy obraz. A więc czekajmy na sterownik I mamy sterownik. Karta się zgłasza. Karta się zgłasza, więc sprawdźmy jeszcze producenta z ciekawości. P C Partner, a więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Może wy wiecie. A więc mamy cztery jeden, została ostatnia karta. A ostatnią kartą jest R T X dwadzieścia sześćdziesiąt od Gigabyte'a. Niestety tej karty nie będziemy uruchamiać, już ją uruchamiałem. Spaliły się MOSFETy. Na chwilę obecną zaginął mi film z naprawy. Jeżeli się znajdzie, wkleję wam właśnie tutaj. Zobaczycie, jak mocno zgrzały się MOSFETy. A więc lećmy dalej. I tak jak mówiłem na początku, dzisiaj pozmieniamy troszeczkę. Są wakacje, co wam będę kłamał. Nie wyrobiłem się z tematem. Przetestowałem tylko dwie z wszystkich tych tutaj kart. I właśnie nimi się zajmiemy. A co dokładnie przetestujemy? No właśnie, G T X pięćset sześćdziesiąt Ti z dwa tysiące jedenastego roku. Skonfrontujemy go z G T X siedemset siedemdziesiąt z dwa giga pamięci z dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście szanse są pewnie niewielkie na wygrane, ale zobaczmy, jak to było. Lecimy do testów. Oczywiście muszę wspomnieć o platformie testowej. Niezmiennie na chwilę obecną zostaje Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset z szesnastoma gigabajtami ramu o prędkości trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy megatransfery, dyskiem sto dwadzieścia osiem giga M dwa i Windowsem jedenaście. Standardowo na początek weźmiemy G P U Z, zobaczcie sobie, czym różniły się karty od siebie. Główne różnice: ilość pamięci jeden giga po prawej stronie w G T X pięćset sześćdziesiąt Ti, dwa giga po lewej stronie w G T X siedemset siedemdziesiąt i tak już będzie do końca, lewa i prawa strona, nie będę tego podpisywał. Różnica też w obsłudze technologii, zauważcie, że G T X pięćset sześćdziesiąt Ti nie obsługuje Vulkana, P C I Express tym razem sprawne w obydwu wypadkach, szyna pamięci w obydwu kartach jest dwustupięćdziesięciosześciobitowa i na co jeszcze zwróciłbym uwagę, to na wielkość układu. G T X siedemset siedemdziesiąt ma zaledwie dwieście dziewięćdziesiąt cztery milimetry, a starszy G T X pięćset sześćdziesiąt Ti aż trzysta trzydzieści dwa milimetry. Zobaczcie, jaki to jest olbrzym. A przy okazji zobaczcie, jaka brudna była właśnie ta karta. FurMark pokazuje nam różnicę między dwoma różnymi układami chłodzenia. I tutaj oczywiście plus dla układu Dual w G T X pięćset sześćdziesiąt Ti. Widzicie, że maksymalna temperatura, jaka była, to siedemdziesiąt dwa stopnie. Jest to bardzo dobra temperatura. W obydwu wypadkach wymieniłem pasty. Niestety G T X siedemset siedemdziesiąt osiągnął aż osiemdziesiąt dwa stopnie. I to jest właśnie to, co mówiłem wcześniej. Turbinowa konstrukcja. A więc czas już na konkretne testy. Unigine Heaven Benchmark cztery zero.
I tutaj nie mogło być inaczej. Wygrywa oczywiście G T X siedemset siedemdziesiąt z wynikiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery punkty, gdzie G T X pięćset sześćdziesiąt Ti osiąga tysiąc siedemdziesiąt cztery punkty. Przechodząc dalej, Time Spy w ocenie grafiki. I tutaj niestety G T X pięćset sześćdziesiąt Ti osiąga ostatnią pozycję z wynikiem trzystu siedemnastu punktów, a G T X siedemset siedemdziesiąt już wyżej z wynikiem dwa tysiące sto dwanaście punktów. I przyszedł w końcu czas na gry. Na początek Tomb Raider na nastawach najwyższych Full H D. I tutaj widać, jak mizernie wypada G T X pięćset sześćdziesiąt Ti względem G T X siedemset siedemdziesiąt. Średni wynik G T X pięćset sześćdziesiąt Ti to cztery i osiem dziesiątych F P S średnio, do sześćdziesięciu F P S średnio w G T X siedemset siedemdziesiąt. I widać właśnie, jak G T X siedemset siedemdziesiąt walczy z Titanem i G T X siedemset osiemdziesiąt. Przechodząc dalej, Battlefield cztery, oczywiście nastawy Ultra, Full H D. I tutaj już G T X pięćset sześćdziesiąt Ti radzi sobie dużo lepiej, dwadzieścia sześć klatek średnio, a G T X siedemset siedemdziesiąt osiąga już pięćdziesiąt pięć klatek średnio i można spokojnie zagrać właśnie w tę gierkę. I jak widać, jest to dość dobry wynik. Przechodząc dalej, macie Metro Last Light i tutaj oczywiście nastawy Ultra Full H D. G T X pięćset sześćdziesiąt Ti na tych nastawach osiąga trzydzieści klatek średnio, gdzie G T X siedemset siedemdziesiąt osiąga pięćdziesiąt siedem klatek średnio, czyli o dużo więcej. I z takim wynikiem możemy spokojnie pograć właśnie w Metro. Resztę wyników widzicie na załączonym obrazku. A więc przejdźmy do nowszych gier. Shadow of the Tomb Raider, nastawy najwyższe Full H D. I tutaj niestety G T X pięćset sześćdziesiąt Ti znowu przedostatni z wynikiem dziewięciu klatek średnio, a G T X siedemset siedemdziesiąt osiąga dwadzieścia sześć klatek. Dość dobrze sobie poradził w tej grze, ponieważ G T X siedemset osiemdziesiąt osiąga trzydzieści pięć klatek. I nie mogło zabraknąć Far Cry pięć. Tutaj G T X pięćset sześćdziesiąt Ti osiągnął dziewiętnaście klatek średnio, czyli jest trzeci od końca, a G T X siedemset siedemdziesiąt osiągnął mocne czterdzieści dziewięć klatek, co daje mu bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę, że G T X siedemset osiemdziesiąt osiąga w tym teście sześćdziesiąt klatek średnio. I w końcu przyszedł czas na Wieśka trzeciego, który przy użyciu G T X pięćset sześćdziesiąt Ti osiąga sześć klatek średnio, a na G T X siedemset siedemdziesiąt osiąga dwadzieścia pięć klatek średnio. To jest bardzo słabym wynikiem, ale nie ma się co dziwić, gra jest bardzo wymagająca, co możecie zaobserwować na reszcie wykresu. No i ostatnią grą standardowo C S dwa na nastawach niskich Full H D. I tutaj niestety w G T X pięćset sześćdziesiąt Ti nic się nie zmienia, karta jest przedostatnia z wynikiem siedemdziesięciu ośmiu klatek średnio, ale za to G T X siedemset siedemdziesiąt pokazuje pazur, osiągając sto czterdzieści sześć klatek średnio, Co jest bardzo przyzwoitym wynikiem jak na tak starą grę i brak wsparcia nowych sterowników. W testach widzieliście, że G T X pięćset sześćdziesiąt wersji T I miał nikłe szanse na jakąkolwiek konfrontację z G T X siedemset siedemdziesiąt. Za to G T X właśnie siedemset siedemdziesiąt pokazał pazur moim zdaniem. Była to bardzo dobra karta, widać właśnie w wykresach, jak sobie walczyła pięknie z siedemset osiemdziesiątką, która była wyceniona praktycznie drugie tyle. I widzieliście też do Titana, ile brakowało, także bardzo dobra cena kontra jakość moim zdaniem. Oczywiście bolączką te dwa gigabajty RAM, ale na tamte czasy to było wystarczająco. sześć moim zdaniem to już przesada dla właśnie fanatyków, tak jak mówiłem w ostatniej części. Można było się tylko tym chyba chwalić. G T X pięćset sześćdziesiąt wersji T I mogę pochwalić jedynie za układ chłodzenia. Jest to bardzo udany właśnie dual fan. Temperatury świetne. Niestety turbinowe konstrukcje miały swoje problemy i niestety każda konstrukcja turbinowa osiągała osiemdziesiąt stopni lub więcej. I tak to właśnie wyglądało w tamtych czasach. Teraz się odchodzi praktycznie od tych konstrukcji, chłodzenia się robią coraz bardziej skomplikowane. Przykro jest mi tylko niestety właśnie z R T X-a. To był główna karta, dla której kupiłem cały zestaw. No i niestety nie da się jej naprawić. MOSFETy zespawały się z laminatem i nic na to nie poradzę. Ciężko było je nawet wylutować. A więc to wszystko dzisiaj, kochani. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!